Od trzynastego września w Zieleńcu przy ulicy Osadniczej trzy działa już przedszkole. Powstało dzięki ciężkiej pracy rodziców, którzy zawiązali stowarzyszenie edukacyjne Razem.
Cały remont i wszystko, co zrobiliśmy w tym obiekcie, co widać dzisiaj, był to remont półtora roku. Nie było łatwo, było naprawdę bardzo ciężko, były chwile łatwe, trudne. Dużo osób nam naprawdę pomagało.
Obecnie do przedszkola uczęszcza trzynaścioro dzieci. Zajęcia prowadzą trzy wychowawczynie. Działa tu też świetlica środowiskowa. Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie fakt, że do placówki uczęszcza zbyt mała liczba dzieci. Jeżeli sytuacja się nie zmieni, przedszkole nie będzie w stanie się utrzymać i będzie groziło mu zamknięcie, a do tego stowarzyszenie dopuścić nie chce.
Nasze przedszkole jest przedszkolem nowo otworzonym i póki co mamy jeszcze mało dzieci w grupie, a to jest wielka zaleta. My jesteśmy w pełni, możemy się poświęcić dzieciom, dzieci mają łatwy dostęp do nauczyciela. No poza tym niczym innym nie odstajemy od pozostałych przedszkoli. Jest i śpiewamy piosenki, i uczymy się wierszyków, i malujemy, i rysujemy, i śpiewamy, tańczymy. Także dzieci mają zapewnioną dziesięciogodzinną opiekę w ciągu dnia, także zachęcam wszystkich rodziców, którzy jeszcze nie oddali swoich dzieci do przedszkola, aby do nas przyprowadzili.
Dzieci również zachęcają do wybrania właśnie tej placówki. Czteroletnia Lidia mówi wprost.
To jest fajnie.
Miesięczna opłata za pobyt dziecka w placówce wynosi czterysta złotych z wyżywieniem. Punkt przedszkolny jest prowadzony razem ze Stowarzyszeniem Pomocy imienia Brata Krystyna w Gorzowie.